Szanowni Państwo, w imieniu społeczności szkolnej mam zaszczyt powitać Państwa na dzisiejszej uroczystości jubileuszowej Technikum we Władysławowie.
Obchodzimy dzisiaj piękny jubileusz dwudziestopięciolecia w Technikum we Władysławowie. Dwa profile, które świadczy Technikum w tą częścią gastronomiczną, jak i hotelarską. To setki absolwentów, którzy są na rynku pracy. Oczywiście część z nich, w, że tak powiem, ma pracę zawodową związaną z ich wykształceniem. No, w tym dniu należy chyba wszystkim podziękować inicjatorom i wszystkim osobom, które wykształciło to nowe pokolenie młodzieży, które jest dzisiaj świadomie na rynku pracy w, i wykorzystuje swoje umiejętności nabyte tutaj w tym właśnie w budynku. Myślę, że tutaj szczególne podziękowania dla całego grona pedagogicznego, dla wszystkich pracowników technicznych, administracyjnych, no i dla tych dyrektorów, którzy przez ten okres dwudziestu pięciu lat pełnili funkcję głównodowodzącego w technikum.
Staramy się kontynuować założenia, które przyświecały Radzie Miasta podczas powoływania szkoły. Kształcimy w dwóch zawodach związanych z turystyką, czyli z tym, z czego słynie nasz region, co stanowi podstawę naszego funkcjonowania. Na pewno ma duży wpływ na miasto, bo my jesteśmy gminą turystyczną i zawody hotelarskie, zawody gastronomiczne, no to podstawa funkcjonowania naszej gminy. Przez te dwadzieścia pięć lat szkoła zdążyła wypuścić wiele pokoleń. Współpracujemy już ze swoimi byłymi uczniami, zmieniamy, zmieniamy szkołę, unowocześniamy szkołę. No i w tej chwili na przykład proponujemy naszym uczniom dodatkowe kwalifikacje, czyli na przykład deseranta, barmana, tak żeby, żeby nasi uczniowie też mieli więcej do zaoferowania jako przyszli pracownicy.
Najciekawsze to chyba wszystkie zajęcia praktyczne, jakie mieliśmy. Ta szkoła wyróżniała się tym, że my byliśmy bardzo zwartą społecznością. To, to była mała szkoła, kiedy ja do niej chodziłam. Ja się tu zawsze czułam bardzo bezpiecznie. Czułam się um, bardzo... Um, czułam się tak, jakbym była w gronie przyjaciół. I to jest moje chyba najlepsze wspomnienie.
Pewne umiejętności, które nabyliśmy w zawodzie, Dzięki pani Krystynie Gierwotowskiej, która to, co od początku tą szkołę prowadziła i dzięki niej możemy świętować to dwudziestopięciolecie. Spędziłem w nim fantastyczne cztery lata. Dużo mi, dużo mi nauczyła i może dzięki tej szkole jestem w tym miejscu, w którym jestem.
Początkowo chciałem iść do liceum ogólnokształcącego, ale jedno szczęście, że trafiłem jednak tutaj, bo zdobyłem zawód.
Jest bardzo dużo pomysłów ze strony środowiska technikum, osób, które są bardzo mocno zaangażowane i oddane na podniesienie jakości kształcenia. Oczywiście to się wiąże również z dodatkowymi pieniędzmi, które gmina musi w, zabezpieczyć w swoim budżecie. To plany przede wszystkim na rozbudowę szkoły, to plany również na wydzielenie tej części technikum od części szkoły podstawowej, która również tutaj w tych budynkach się znajduje, a także rozbudowa hali gimnastycznej. Ale najważniejszym elementem nie są pieniądze wydawane na mury, tylko na jakość kształcenia, czyli w nauczycieli.
Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat.